No i ja mu mówię, zaczynam drugi rok, to chciałabym wyglądać czadowo. No i zrobił mi to. Cudeńko. Muszę się pokazać na mieście.
Nie mogę cię wypuścić.
Jak to nie? To sama się puszczę. A po co ci ta kura w klatce?
Gdyby wuj Vernon się...
Nie wiesz, że tu jestem? Przypał.
To już po nas.
No dzień dobry.
Nie uciszysz tej wstrętnej sowy, wyrzucę ją.
Jak ty mnie nazwałeś? Ja tu sobie jeszcze posiedzę.
Godzinka czy dwie?
A może zaprosimy jeszcze Rudego i Hermionę? Hmm?
Ja nawet nie wiem, co się u nich dzieje, bo nikt nie pisze.
Załóż Tindera, mówiłam ci. Wiesz, ile osób do mnie pisze? Najczęściej to stópkarze, ale...
A co ty kogo obchodzisz?
Kto by pomyślał, że świnie zaczną mówić?
Chyba należy nam się
Kolacja? Co, już zgłodniałeś?
wdzięczność.
Byłam blisko.
Petunio, gdy przyjdą Masonowie, ty będziesz...
W salonie. No i powitam ich.
Ja patam, Petunia.
A ty?
Dajcie mi butelkę prosecco i znikam.
I o to chodzi.
Tylko niech się schłodzi. No napijemy się i zaraz będę leciał. <gasps>
Iha!
O matko, ale miałam brzydkie skojarzenie.
Wielki to dla mnie zaszczyt.
A ty to kto?
Jestem Zgredek, domowy skrzat Zgredek.
Biedrona. dwa jeden jeden pięć. Biedrona. O, jakiś typek napisał, czy mu usiądę na...
Usiądziesz? U, u, usiądziesz? O, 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 o.
Oczadziałeś? Ja taka nie jestem. Dopiero na drugiej randce.
Powiedziałem coś strasznego.
Mocny łeb, prawie jak ja do wódki.
O mało nie wyraził się źle o swojej rodzinie.
Że znamy się? Czekaj, poznaję tą szmatkę. Taką samą mopowałam.
Nie może w tym roku wrócić do szkoły.
Co nie mogę, gdzie nie mogę? Ja wszystko mogę.
Spiskowcy kombinują naprawdę okropne rzeczy.
Ten mały kaczor? <gasps> Tłuściok wraca, miało mnie tu nie być.
Do szafy i siedź cicho.
Co? Ale ja nie chcę.
Co ty u diabła z...
Harry, mogę już wyjść?
Ja, ja tylko...
Ja mam klaustrofobię.
Niechcący.
Napraw drzwi.
Dobra, wychodzę. Nie dam się tak traktować. Wyszłam z szafy. Zamawiam taxifly i mnie nie ma.
Szybciej, zwijaj się.
O nie, powinni ostrzegać, że kierowca będzie rudy. Kochają mnie. Chłopaki, daleko jeszcze? Może zajedziemy do Maka.
Szybko, cicho.
To tu? A czemu ci? Oszukaliście mnie, to nie jest McDonald's.
Zwykły dom.
Ale ze mnie żadna szelągowska, ja go wam nie wyremontuję, to nie wiem po co my tu.
Jak miło cię znowu widzieć.
Czekaj, znamy się? O, już pamiętam, pani z dworca. Jak się tu pani mieszka?
Brak ubrań, znaku życia, nie ma samochodu.
To prawie jak w Polsce, tylko tam teraz o węgiel walczą. Uuu, zgłodniałam.
Dam ci coś smacznego.
<laughs> Okej, jednak macie maka.
I zajadaj.
No dobra, tylko ogórka wyjmę. Nienawidzę kurwy.
Pięknie. Nie żałuj sobie.
Cały czas gada tylko o tobie.
Ty jesteś rudy, to co się dziwisz?
Witajcie, Wesleye!
No dzień dobry.
Co to za jeden?
Jestem mucha. Co lata, a nie ruch.
O, rety! Naprawdę?
Oczadziałaś? Nie widzisz kropek? Biedrona.
Powiedz, do czego służy gumowa kaczka?
Wydaje mi się, że to taka imitacja jednego z naszych prezesów. Też jest mała, nie za wiele mądrego ci powie i ludzie chcą ją zatopić. A ty co tam masz?
To listy z naszej szkoły.
Do mnie też?
Dumbledore już wie, gdzie jesteś.
Podobno święty Mikołaj wie wszystko. Lecimy na zakupy?
On nigdy nie podróżował dzięki proszkowi Fiu, mamo.
To prawda. Wielu proszków już próbowałam, ale o tym jeszcze nie słyszałam.
Nabierz trochę proszku.
Rozsypałam, no do cholery jasnej.
No to koniec.
Wow! O, jeszcze trochę zostało.
Co ty tam wyprawiasz?
Hagridziu, tęskniłam. Chodź. Co dziś robiłeś?
Ja szukałem... Szukałem czegoś skutecznego na ślimaki. Ciągle mi zżerają kapustę.
To byłam ja. Wkurzyłam się, że mi nie odpisujesz, to ci zeżarłam. Ale gdybyś wszedł do łazienki, to byś wiedział, jak bardzo żałowałam.
Jak dobrze, że cię widzę.
Hermiona, jak zawsze w porę. Jeszcze się nie zdecydowałam, czy się lubimy, czy nie.
Panie i panowie, pan Gilderoy Lockhart.
No co to za pucuś?
Przepraszam, dziewczynko.
O, pan z aparatem. No widzieliście to?
Czyżby to...
Tak, to ja.
Uśmiechnij się, obaj trafimy na okładkę.
Zapłacą mi za to?
Za darmo.
Nie, fajnie, wychodzę.
Wchodzi do księgarni i już trafia na okładkę.
Za darmo? Za to chyba powinni płacić. To twój ojciec?
Lucius Malfoy.
Oddaj książki mojej koleżance.
Widzimy się w pracy.
Dobra, powiem wam. Miałem z nim romans, ale krótki. I nie wiedziałem, że to ojciec Malfoya.
A my w szkole.
Ty to nie masz na co liczyć. Dobra, to lecimy. Wy pierwsi. Znowu to samo?
Ej!
Kup se klej.
Co wy tu wyprawiacie?
Gówno. Nie interesuj się, bo w mordę dostaniesz. No.
Przejście musiało się jakoś zablokować.
Rok temu miałam to samo.
No to pociąg nam nawiał.
O, to może pojedziemy samochodem. Kto kieruje?
Harry...
Nie. Padło na ciebie. My będziemy pić. Włącz tryb turbo.
Dobra.
To już? Co to za złom? Passat dziewięć osiem? Już maluch mojej babci ciągnie lepiej. No i teraz po torach do celu. Jestem genialna.
Słyszałeś?
To mój czajnik! Wodę na herbatkę wstawiłam. Chcecie się siku? To dawaj przez drzwi.
Harry!
Ty no było tylko siura wystawić. Podaj mu rękę. Nie mów po sikaniu. Ja żartowałam, pomóż mu. I co lżej?
No najwyższy czas.
Chyba widziałam świętego Mikołaja.
Witaj w domu.
Jak tylko wylądujemy, wystawiam ci jedną gwiazdkę za przyjazd.
Moja różdżka.
Jak tylko stąd wyjdziemy, zrobię znowu to samo. Groźba. To ta wierzba. One nie powinny płakać? Żyjemy! O nie, moje drzwi nie działają. Dobra. Wypad stulejarze, bo ja wyłażę. Piu! No i leżeć.
Tata mnie zabije.
Ja będę pierwsza.
Nie dzisiaj.
No dzień dobry.
Muszę was ukarać.
Czekałam na to całe wakacje.
Witam, uczniowie!
No dzień dobry. To będą ekstra zajęcia. Z Zielska.
Dziś będziemy rozsadzać
O, lubię rozsadzać. Najbardziej ludzi po kątach. Czekaj, to się rozstawia. Gorzej jak mnie coś rozsadza, na przykład po kebabie ostatnio, słuchajcie.
mandragory.
Co? Jakieś mandarynki?
Czytałam, że ożywiają spetryfikowanych, czyli zamienionych w kamień.
Dobra, nie bądź taka mądra, bo ja głupio wychodzę. Chcesz się przyjaźnić czy nie?
Mogłyby was ogłuszyć. Każdy musi założyć na głowę ochraniacze na uszy.
A da się tu włączyć jakąś muzykę? Nic nie słyszę.
Złapać mandragorę i wyciągnąć!
Moja się chyba zepsuła, nie chcę wyjść. No trudno, to ja wyjdę. Mogłeś tam wsadzić co innego. Skleiłeś tak, jak ci mówiłam?
No tak.
Było tą srebrną, lepiej trzyma. O, bomba! Nie, już się nie dam nabrać. Mm-mm. No posrało ją moje chipsiki.
Wesley dostał wyjca.
Jeszcze dostanie w pierdol, bo wczoraj zapomniałam.
Ronaldzie Wesley! Jak śmiałeś ukraść auto!
Moje rachunki robią tak samo, nie kłamię.
Ciekawi was zapewne, kto w tym roku będzie was uczył obrony przed czarną magią.
Ani trochę.
Ja.
Wow! No tego się nie spodziewałam.
Zdobywca nagrody tygodnika Czarownica za najbardziej czarujący uśmiech świata.
Ta? Dawaj, sprawdzimy. Teraz. No powiem tak, Colgate cię nie weźmie, ale dogadałbyś się ze świnkami mojej babci.
Ja jestem z wami.
Pan z nami, chuj z wami, trzy zdrowaśki i do przodu jazda z kurwami. Co? Tak śpiewał Tako, nie mogę, bo co?
Oto je drażni!
To smerfy? Jakieś takie wkurwione.
Ciekawe, co pan zrobi teraz! Jazda!
Pójdę do domu. A, albo nie. To jest ciekawsze.
Proszę, zdejmijcie mnie!
Pixie Pesternomi!
I co teraz? Masz drugą różdżkę? Dość tego! Zostaw mnie w spokoju, bo ci wyrwę nogi z dupy gnoju! Jakby to powiedziała wielka poetka, szachmat.
W lecie obmyśliłem nowy treningowy program.
A ty nie masz co robić w lecie?
Ćwiczymy wcześniej, mocniej i dłużej.
Wcześniej to ja śpię, mocniej chrapię, a dłużej to dłużej też śpię. Kupiłam nowy kocyk.
Co?
No na promocji była, poza tym...
Ja zaklepałem boisko na dziś.
Odpada. Zobacz sobie.
To właśnie chciałem wam powiedzieć. Sprzedałam im nasz dostęp za stówę. No co, chciałam mieć na kocyk, a poza tym mają nowego.
Macie nowego? Kogo?
A ty co, wpadłeś do wiadra z farbą?
Jak widać.
Wolałabym nie widzieć. Nigdy.
To Nimbusy dwa tysiące jeden.
Chyba Gimbusy dwa tysiące jeden. Widziałeś ich? Zobacz, ten to ma nawet...
Downa.
Przynajmniej jest świadomy.
U nas liczy się talent.
No właśnie. Dlatego ona z nami nie gra.
Wredna szlamo.
No mówiłam, że Gimbusy. Kto tak mówi? Boże, co za dzban. A ty co się cieszysz? Ja patam. Dobrze, że to nie Biedronki. Wiesz co, jak to ostatnio mam problem. Mam taką biegunkę. Taką straszną.
Na to potrzeba specjalnego sprzętu.
A co ty mi tu? Ja tylko na porcelanie. Jemu daj.
O rany.
Dobrze, że wypluwa.
No, mówiłam, żeby nie połykał. Ale to wszystko wina Draco.
Nazwał mnie szlamą.
O, żartujesz.
<gasps> Nie czaję, o co chodzi. To źle?
Przezwisko dziecka Mugoli.
No i co? Mówiłam, że on jest popie...
Kulturalni czarodzieje nie używają takiego języka.
Wiesz co, ja cię tu bronię, a ty naprawdę. Teraz mi przykro.
Chodź do mnie.
Daddy, ty wiesz, jak mnie rozgrzać.
Ale ochyda.
Dzieciaki do domu. Mamy z tatusiem do porozmawiania. No bo będą patrzeć.
Nie warto się tym przejmować.
You naughty, naughty.
Inni zapewne wiele by dali, żeby dostać taką karę.
Ja bym tam wolała klapsa w moją pupkę. Kilka razy.
Trzeba się o nią nieustannie troszczyć.
Ha, jeszcze jak. Ale masz sexy głos.
Co?
Nie ty, ktoś mnie wzywa. Muszę iść. Matko, czy to te dni? Nie, jeszcze nie. Ktoś tu lubi na ostro. A co wy tu robicie? Gdzie jest mój głos?
Głos? Jaki głos?
Sraki. O!
Już nieważne. Zepsuliście mi zabawę.
Komnata tajemnic została otwarta. Strzeżcie się, wrogowie dziedzica. Napisane krwią.
Nie, galaretka wiśniowa. Chciałabym być tym dziedzicem.
To kotka Filcza.
Kotka Filcza jest dziedzicem? A nie, tam wisi. Filcz kotkę miał, ale już nie ma.
Ale jak ją spetryfikowano, tego nie wiem.
Uuu! Dobrze, że święty Mikołaj jednak nie wie wszystkiego. Wzięłam laptopa, oglądamy coś?
Proszę o uwagę.
Ten program? To nie chcę.
Będziemy przemieniać zwierzęta w puchary na wodę.
Na mnie nie patrzcie. A możemy w kieliszki na wino?
Raz, dwa, trzy, feraverto.
Nieźle, teraz ja. Raz, dwa, trzy. Martini Fiero. Ekstra, co?
No dobrze.
Tylko dobrze, bo nie próbowałaś. Mm. Pycha. I co, obstrałaś się po tej historii?
Tak. Nie widać?
Kochana, nawet czuć.
Ciekawe tylko, kto to jest.
Chciałabym być to ja, ale coś mi mówi, że...
Jeśli myślisz o Malfoju...
To jasne, nie słyszałaś. Może Ron ma jednak rację.
Przecież ja to powiedziałam? Chciałam, znaczy się?
Spójrz na jego rodzinę.
Ron ma rodzinę... No tak, pani z dworca. To może trzeba zapytać przygłupów Malfoja.
To może puszczą farbę.
Oni już to chyba zrobili. Malfojowi na łeb.
Łatwe to nie będzie.
No to wymyśl coś, niby taka mądra.
I złamiemy niestety szkolny regulamin.
Tu jest regulamin?
I będzie niebezpieczne.
No trudno.
Niebezpieczne.
Głucha nie jestem, słyszałam. Siemka, co dziś pijemy?
Eliksir wielosokowy.
Mam nadzieję, że alkohol też tam jest.
Odpowiednio uważony pozwala temu, kto go wypije, na czasowe przyjęcie wyglądu zupełnie innej istoty.
Ja chcę być jak Beyoncé.
Będziemy jak Crabbe i Goyle?
Tak.
Ale oni są grubi.
Wiem.
Ile mam czekać, żeby być Beyoncé?
Aż miesiąc.
To wy bądźcie grubi, a ja poczekam. Dawaj, Angela! Nie no, Angela. Teraz to mnie zaskoczyłaś. Co się z tobą dzieje?
Dziewiąty gol dla Slytherinu!
Nie no, ludzie, żarty się skończyły. Weźcie się do roboty.
Co jest?
Gówno. Kopytka z sosem sobie jem.
Ktoś maczał w tym paluchy.
Spoko, to byłam ja. Ho, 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 ho. Gorące.
To jakiś balet?
Może? Nara.
Nie dogonisz mnie nigdy!
Ale ja nie chcę. Pciu. Nie udawaj, że coś tam miałeś. Chodź do mamusi, cip, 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 cip. Chodź, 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 chodź. Mam.
Wygrali Gryfoni!
Buja! Ej, zamknąć japę!
Że ktoś ją już kiedyś otworzył?
Ty! Cały czas gadasz i gadasz.
Możliwe.
To te nasze drineczki? A to jak ktoś wejdzie i będziemy musieli się podzielić?
<laughs> Skąd? Nikt tutaj nie wchodzi.
Dlaczego? My weszliśmy.
Przez Martę.
Tak daje czadu? Nie czuję.
Jęczącą Martę.
Marta? Ta figa warta czy ta ch...
Ja jestem Marta!
Wow! Ale ci jedzie! Tam coś zdechło? A nie, to ty. Masz miętosa i spływaj stąd. Wzięła to dosłownie. Tu mam stać?
Proszę bliżej!
A ty, cwaniaczku, jestem zajęta. Po co tu przyszliśmy?
Bym was nauczył, jak w razie zagrożenia należy się bronić.
Ja już umiem. Nogi za pas i lota.
Tak się składa, że mam w tym doświadczenie.
No kto by się spodziewał?
Chciałbym przedstawić mój asystent. Wyjdzie stąd cały.
Ja bym się o ciebie martwiła.
Raz, dwa, trzy.
Co się cieszysz, chamie? Zaraz cię połamię.
Czy on z tego wyjdzie?
Wyjdzie. Prosto do szpitala. Kto następny?
Malfoy.
Serpensortia!
Uuu, snejki, snejki. Spokojnie, ja to ogarnę. Spierdalaj. Co się gapisz? Po chińsku mówię?
Vipera, Iwaneska.
Miałam to pod kontrolą.
Jesteś wężousty.
Rozumieją cię węże.
Aha, gdzieś to już słyszałam.
Nie bez powodu Slytherin ma węża w swoim godle. Salazar Slytherin był wężousty.
Był ciepły? No i co z tego? Chciał to sobie był, jaki problem?
On żył tysiąc lat temu.
A wtedy żyły tylko dinozaury. Musiało być mu ciężko. Ej, mogę spisać od was pracę domową? Co oni się, co oni się tak na mnie gapią? <gasps> Ja pierdzielę, ale wiocha. Idę stąd. <gasps> Znowu ten sexy głos. Dzień dobry.
Profesor Dumbledore czeka na ciebie.
O matko, święty Mikołaj widział to. Dobra, chcesz coś?
Cytrynowy sorbet.
Nie wiem, czy będzie miał. Dobra, zapytam. No i gdzie on? Dobra, to se zapalę.
Ja, ja, ja nie chciałem, ja tylko... Ja nic nie robiłam.
To Feniks. O,
Tak z nim rozmawiasz?
ich łzy mogą uzdrawiać.
Czadersko, patrz to. Też Feniks.
Kochany panie psorze!
Dobra, i tak by się wydało. Jesteśmy razem.
Złożę przysięgę przed Ministerstwem Magii.
Hagridzie!
Trzymaj konie, kolego. Jeszcze zaobrączkować się nie dam. Przepraszam za niego. Dam mu nauczkę wieczorem.
Zaczekam za drzwiami.
<laughs> Zaczekaj na mnie w sypialni.
Eliksir gotowy. Potrzeba tylko odrobiny tych, w których się zmienicie.
<laughs> A gdzie ja znajdę Beyoncé? U, wezmę jej płytę. <laughs> Zdrówko.
Na zdrowie.
To nie Aperol.
Zaraz pawia puszczę.
Nie na mnie. O matko. Jestem jak Beyoncé. Nie lepiej. Jestem Biedronce. Tak to ja bym mogła moczyć mopy. He! Hermiona, idziemy na miasto, idziesz?
Chyba nie pójdę.
To ja też nie idę, mam tylko godzinę, żeby być Beyoncé. Co ja będę robić?
Zmiatajcie!
O, na pewno! Królowa nie sprząta. Pomyślmy, nagrać płytę? Nie. Może kogoś poznam? Nie! Wezmę kredyt. He! He! O, już wróciliście? Zobaczcie na Hermionę.
Spójrzcie na mnie.
Ona ma ogon.
Dobrze, że nie penisa.
Chyba jęcząca Marta zalała toaletę.
Ona zalała się w trupa. Nikt? Serio? Sztywniaki.
Chcecie rzucić czymś we mnie? A niby w jakim celu?
Ktoś dla zabawy wali książką we mnie.
A to nie jest tak, że wszystko cię przele... przez ciebie przeleci?
Mhm.
To po co ta afera? We, dobra, idź się popłacz. Miałam kiedyś Haskiego, robił tak samo. O, zeszyt! Jest mój, nie zdążyłam kupić. Kochany pamiętniczku, jestem Biedrona. What the fuck? Mam na sobie sexy fartuszek. W co jesteś ubrany? Dlaczego nie powiesz? Co tu się dzieje?
Zabiorę cię stąd.
Witaj, Hagrid.
Zostaw go! O, młody też jesteś dobry. To ten potwór?
To nie on!
Mówi, że nie on, to nie on. Do czego nie rozumiesz? I się dziwią, że nikt nie chce czytać książek.
Uprzedzam, to może być dla was szok.
Dobra, nie jedno w życiu już widziałam. No teraz to szokłam. Mówiłam, że wyżera rzeczy z mroźni. Pewnie za długo tam siedziała.
Znaleziono ją przy bibliotece.
Ach, to jednak typowa Hermiona. Nic szokującego.
Trzymała to.
Kto by pomyślał? Taki z niej narcyz? Przecież ona się nie maluje.
Z powodu ostatnich wydarzeń
Jakich? Chyba nikt mnie nie zaprosił. A.
wszyscy uczniowie mają wracać do swoich salonów najpóźniej o szóstej wieczorem.
A co z imprezami? Miałam kręcić balet o ósmej.
Jeśli nie złapią winnego za te ataki, szkoła zostanie zamknięta.
Uhu, ktoś powiedział wakacje? No cześć, Hagridziu.
Hej!
Co ty się mnie boisz? Dobra, bo kujony nie chcą wakacji, więc może... E, co to za potwór?
Powinniście wiedzieć tylko, że...
Kogo zaprosiłeś?
Pod pelerynę.
Pod twoją pelerynę? Nie? Chłopaki, przesuńcie się.
Hagridzie.
Ja pierdzielę, ale duszno.
Gdyby... Gdyby ktoś postanowił czegoś szukać,
To nie pod kocem, nikogo tu nie ma.
to najlepiej zrobi, jak pójdzie za pająkami.
No chyba żart, słyszeliście to?
Patrz. Lecą do zakazanego lasu.
Ja nie chcę. Dobra, pójdę z wami, bo jesteście większe pipki niż ja.
Możemy już wrócić.
Jestem za...
Idziemy.
A co się stało z demokracją? To ty, ze skrzyni Hagrida. To on otworzył komnatę.
Hagrid nigdy nie otworzył komnaty tajemnic.
Aha, jakąś tam otworzył. To już wiemy, co chcieliśmy, spadamy.
Żegnajcie, przyjaciele Hagrida.
Ja jestem kimś więcej. Ej, byłam u Hermiony, miała coś w łapie, ale to chyba jakieś baśnie i legendy. Czytaj.
Żadna nie jest tak groźna jak bazyliszek. Ten ogromny wąż żyje setki lat
Może to ten potwór?
i zabija spojrzeniem każdego, kto napotka jego groźny wzrok.
A to jak moja teściowa, znaczy była, już nie mam.
Hermiona odkryła to.
Pipes, pipe, pipes jak pipeski?
Rury.
Tańczy na róże, ale bazyliszek czy Hermiona?
Łazi rurami.
To też ma sens. Czekajcie, słyszycie to?
Potwór porwał uczennicę.
Ciekawe kogo?
Ginny Wesley.
A, to spoko, ona też była ruda. No tak, to twoja siostra. No to w takim razie musi panią ratować.
Mam się wykazać?
Nie no, pokazać. Na wybiegu u krupy.
Ale najpierw się troszeczkę przygotuję.
Ty no debil. Ty, ale wiesz, że ja żartowałam z tym pokazem, co?
E, no tak.
To gdzie się pakujesz?
Wzywają ważne sprawy. Muszę jechać.
A siostra Rudego?
Nikt nie żałuje jej bardziej niż ja.
Zaraz dopiero pożałujesz. Gdzie ty się to?
Musiał...
Pan daje nogę?
Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. To ci ją połamię. Ty w ogóle coś potrafisz, Leszczu?
Umiem rzucać czary zmieniające pamięć.
To nawet wódka potrafi. Idziesz z nami. Marta, kochana złociutka, powiedz mi, ty tu umarłaś?
Dokładnie w tej kabinie.
Srałaś?
Chowałam się, bo Olivia Hornby mówiła, że mam ohydne okulary.
Oliwka Horni? Napalona w sensie? To pewnie Brazil? Oliwka Brazil!
Po głosie poznałam, że to chłopak,
Pewnie ze Smolastym. Oliwka ze Smolastym tu byli.
więc otworzyłam drzwi, żeby go stąd wyrzucić!
Matko, i co dalej?
Zauważyłam tylko parę wielkich, wstrętnych, żółtych Oczu, o tam, przy umywalce.
Tam to ja też zgonowałam po ostatniej imprezie, pamiętacie? To właśnie tam.
To tutaj.
No, tam żygałam.
Odezwij się w mowie węży.
O, dobry plan, czekaj. Otwórz komnatę, bo ci sklepię japę. To lecimy. O, tu chyba kończą wszystkie kości z kurczaka z kolacji. O, jest jeszcze skrzydełko.
Ej.
Prawdziwy bohater. Z panem roku zostaje.
Obliwiej!
Jednak on cię przegonił. O nie, znowu sama muszę iść?
Chyba tak.
Świetnie. Kolejne drzwi. Przesuńcie się, węże, bo ja się tu prężę. Hermiona by na pewno tego nie znała. O, tu jesteś, Ginny, wstawaj! Wstawaj, no, to nie pora na drzemkę.
Nie obudzi się.
Uuu, ażem cyknęła przez ciebie. Ty jesteś tym...
Wspomnieniem, żyjącym w dzienniku od półwiecza.
Hmm, to całkiem długo.
Ja rosnę w siłę.
Jak to robisz? Jesz danonki? Ej, to ona otworzyła komnatę?
Ja jej kazałem.
A ty jesteś.
Jak chcę, mogę być przekonujący.
Pracujesz w Avonie? Tego ode mnie chciałeś?
Poznać cię trochę.
Mm, ja już to znam. Najpierw jakiś teges szmeges, a później promka na kremy i chcesz coś z Avonu. Co, chciałeś zostać królem sprzedaży?
Od miesięcy mam nowy cel, którym jesteś ty.
To ustaw się w kolejce. Ale przypominasz mi kogoś. Mój były był bardzo podobny do ciebie. Tylko nazywał się inaczej.
Był ze mną.
Z tobą też? Tomasz Nosowski, wiedziałam. I co? Chcesz znowu do mnie wrócić? Nie, a, a. Czyli mówisz, że teraz jesteś Lord Voldemort, tak? O. A mówił do ciebie Woldziu? Tak słodko? Woldziu. Ja będę tak mówiła. Woldziu!
Siachas angatas selithein.
Wow, wąż mu wychodzi z ust. Wężousty. Dobrze, że ja też jestem wężousta.
On słucha tylko mnie!
Tak, sprawdźmy. To była tylko zmyłka, teraz!
Twój ptak oślepił bazyliszka, ale został mu jeszcze słuch!
Słuch mu też zniszczę.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki.
I czas na cios ostateczny. Taki krótki?
Rozsuwany! I co, głupio ci teraz? O nie, jeszcze ta umiera.
Ile zła może wyrządzić głupi dziennik.
To twój dziennik, także jakby hej.
A zwłaszcza w rękach takiej durnej uczennicy.
Jakiej?
Rzuć to, nie!
A ja tam! Udało się! Ty laska, wstawaj! Ja chciałam tylko powiedzieć, że wszystkich pokonałam, tamtą uwolniłam, także należy mi się jakiś prezent.
Kto to?
Święty Mikołaj, jak to? Szukasz czegoś?
Tego?
Kogo? Jego?
Zgredek?
Zgubiłam się.
Idziemy.
To jest chyba twoje.
Moje?
Nie, świętego Mikołaja. No twoje.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
O, już nie udawaj, widziałam tam twój wpis. Kochany pamiętniczku, dzisiaj pierwszy raz farbowałem włosy. <laughs>
Idziemy.
Do fryzjera? Otwórz to.
Zgredek dostał skarpetę.
Ty mały stópkarzu. Tylko nie wąchaj za często.
Zgredek jest wolny.
Awada! Śrewada! Żałosne.
Jak może się Zgredek odwdzięczyć?
Pół litra wystarczy. Słuchajcie, mam dobry żart. Jak witają się ludzie bez rąk?
Czołem!
Znałeś to?
Ale fajnie.
Podobał ci się? Uh.
Super! Fantastycznie!
Przestańcie, aż taki dobry był? Hagriciu.
Chcę tylko powiedzieć, że...
Ciii. Ja ciebie też.
Hogwart bez ciebie nie istnieje.
Nie no, nie gadajcie tak. Piu, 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 piu.